Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, no dzisiaj ciężar gatunkowy tematu jest tak duży, że aż sam się boję, co z tego wyjdzie. Ale na starcie uprzedzam, proszę Państwa, że ja się nie dam wciągnąć w żadne ideologiczne dysputy pomiędzy proliferami a aborcjonistami. Ja unikam tych okopów i tego frontu jak ognia, bo ja już tutaj wszystko słyszałem, wszystkie możliwe argumenty po obu stronach i nie ma takiej siły, końmi mnie nikt nie zaciągnie do tej batalii i na ten front nie wciągnie. Chciałbym mówić, proszę Państwa, tylko i wyłącznie o obowiązującym prawie i o aferze, która jest, proszę Państwa, o paradoksie potwierdzeniem, że to prawo funkcjonuje i to funkcjonuje w taki sposób, jak o dziwo przewidział ustawodawca. Rzecz dotyczy, proszę Państwa, tragicznej historii, mianowicie 14-letnia niepełnosprawna dziewczynka została zgwałcona przez własnego wujka. No to już samo w sobie włos się jeży w różnych miejscach ciała. Tragedia niesamowita. I to dziecko udało się do szpitala z ciotką, z tego co media donosiły, czy nawet do paru szpitali na terenie Podlaskiego i w tych placówkach odmówiono wykonania zabiegu przerwania ciąży, powołując się, proszę Państwa, na klauzulę sumienia. Jest to wyjątkowy przepis, ponieważ sytuacja jest wyjątkowa, bo można mówić wszystko o zabiegu przerywania ciąży, ale w warunkach, gdy to nie zagraża ani życiu zdrowia, ani życiu matki, no nie można, proszę Państwa, mówić o normalnym leczeniu. To nie ma z leczeniem oczywiście nic wspólnego. Dlatego też ten przepis jest przepisem mądrym, bardzo mądrym i ponieważ wchodzi już nie w sferę medyczną, a w sferę wartości, w sferę, no nawet nie tyle przekonań, co po prostu sumienia każdego człowieka, który ma prawo wyznaczać sobie taki albo inny poziom moralnych zachowań i uważać inne zachowania za niemoralne. Jeszcze raz powtórzę, w przypadku gdy zabieg medyczny nie służy ochronie zdrowia i życiu, a wynika z innych, no, niewątpliwych katastrof, tragedii życiowych, lekarza nie można w takiej sytuacji zmusić do wykonania takiego zabiegu i dlatego ja tego przepisu będę bronił ze wszystkich sił. No i proszę Państwa, w związku z tym, że ci lekarze, działając zgodnie z prawem, powtarzam, zgodnie z prawem, odmówili wykonania zabiegu przerwania ciąży, no to tą dziewczynką zajęły się aktywistki z jakiejś tam fundacji. No ich pośredniczenie w dokonaniu zabiegu przerwania ciąży, który ostatecznie nastąpił, sprowadzało się prawdopodobnie do tego, że wykonali parę telefonów do innych szpitali, po prostu spytali, czy taki zabieg bez powoływania się na klauzulę sumienia będzie możliwy do wykonania. I to wszystko, proszę Państwa. I na czym teraz polega afera? Otóż, proszę Państwa, afera polega na tym, że w jednym i w drugim przypadku zadziałało prawo. To znaczy, wbrew tym wszystkim fanatycznym wypowiedziom ze skrajnie lewicowych środowisk, że w Polsce się umiera, gdy ciąża zagraża życiu, że w Polsce nie można przerwać ciąży nawet w ramach obowiązujących przepisów, to jest bzdura. No same te aktywistki udowodniły, że tak nie jest. I to nie kosztowało ich żadnego wysiłku. Natomiast, proszę Państwa, po drugiej stronie, czyli ci lekarze, którzy dokonali tego zabiegu przerwania ciąży, proszę Państwa, nie popełnili żadnego przestępstwa w świetle prawa i nikt nie ściga po sądach, tak jak trąbi się w rozmaitych TVN-ach i gazetach wyborczych. Ja jeszcze raz podkreślam, mnie nie interesuje aspekt etyczny tego wszystkiego. Ja mam tutaj swoje zdanie, zachowam je dla siebie. Natomiast jeżeli mówimy o prawie i o tym, jak prawo w Polsce funkcjonuje, no to mamy koronny, dobitny dowód, że ono nie funkcjonuje w taki sposób, jak opowiadają to fanatyczne środowiska lewicowe, środowiska związane no, z tymi ruchami aborcyjnymi, tak je najszerzej się określa. Natomiast, proszę Państwa, lekarze, którzy skorzystali z klauzuli sumienia, stali się przedmiotem nagonki. Chociaż znów trzeba najmocniej podkreślić, że działali, proszę Państwa, w ramach prawa. Co więcej, teraz czytam i słyszę gdzieś mojego ulubieńca Niedzielskiego, który uważa tą sytuację w Szpitalu Podlaskim za skandal. Ja nie rozumiem, w jakich kategoriach, w jakim wymiarze uważa za skandal. To znaczy to, że lekarze, którzy podjęli taką decyzję, no, posługują się własnym sumieniem. Nawiasem mówiąc, gdzieś w TVN widziałem taki wywiad, gdzie wypowiadała się, i teraz uwaga, proszę Państwa, ginekolożka. Nie pani ginekolog, tylko ginekolożka. I została zapytana o to, czy ona jest zwolenniczką czy przeciwniczką klauzuli sumienia.
No i ona odpowiedziała, że ona nie widzi zastosowania dla tej klauzuli. Proszę Państwa, no są oczywiście lekarze, myśmy to widzieli przez ostatnie 2 lata, którym w ogóle sumienie jest niepotrzebne do uprawiania tego zawodu, a wręcz przeciwnie, im przeszkadza. Ja natomiast będę stał na stanowisku, że w wyjątkowych sytuacjach lekarze mają prawo się powołać na własną sumienie, na własny system wartości, na własną etykę zawodową w takich kategoriach, jak ją rozumieją. No i proszę Państwa, no, po raz kolejny okazuje się, że można przy pomocy całego grona ekspertów, nagonek medialnych w przypadku jednego paragrafu obowiązującego w Polsce, czyli odmówieniu wykonania zabiegu w tych wyjątkowych sytuacjach, które opisałem, przemielić lekarzy ze wszystkich możliwych stron i uczestniczy w tej nagonce jeszcze minister zdrowia Niedzielski. Natomiast w drugim przypadku, gdzie doszło do dokonania takiego zabiegu i ci lekarze też działali w ramach prawa, no to oni niemalże zostali bohaterami. No, proszę Państwa, żyjemy w takim świecie, gdzie wiele spraw, jak nie wszystkie powoli, zaczynają stawać na głowie. No i tak jak się wypowiedziała pani ginekolożka, coraz więcej ludzi uważa, że coś takiego jak sumienie, jak moralność, jak system wartości nie jest nikomu do niczego potrzebne. I z drugiej strony coraz więcej ludzi uważa, że, cytując klasyka, można wszystko, czyli rób ta, co chce ta. Proszę Państwa, unikając wszelkich frontowych walk pomiędzy jedną i drugą stroną tego sporu, chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że to prawo, które w tej chwili w Polsce działa i gdzie to doskonale było widać na tych dwóch przypadkach, w mojej ocenie, jeszcze raz, w mojej ocenie, jest prawem bardzo dobrym. To się wyjątkowo zdarza, żeby w tak ciężkich tematach no, skonstruować prawo w taki sposób, ono, aby racjonalnie rozwiązywało różne krytyczne sytuacje życiowe i pozostawiało wybór, ostateczny wybór osobom, które w rozstrzyganiu tych tragedii, tych dramatów muszą uczestniczyć, bądź też mogą skorzystać z prawa do tego, aby w nich nie uczestniczyć. Natomiast absolutnie nie godzę się na taki stan rzeczy, w którym jedni lekarze za przestrzeganie prawa i korzystania z prawa Stają się przedmiotem nagonek i to wyjątkowo obrzydliwych nagonek, bo tam oczywiście padają najgorsze argumenty zatrzymujące się gdzieś na komarach Auschwitz, jak zwykle zresztą. No a w drugim przypadku mówi się o bohaterstwie, chociaż jak wypowiedziała się pani ginekolożka też w tym samym wywiadzie, ten zabieg, jak to nazwała, jest wyjątkowo prosty, bo w większości przypadków sprowadza się do, proszę Państwa, farmakologii. Więc nie wiem, gdzie tutaj leży całe bohaterstwo, a wszystkie te bzdury mówiące o tym, że ci lekarze boją się egzekucji prawa, to bym zapytał przede wszystkim jakiego prawa? No prawa wyimaginowanego przez rozmaite środowiska i media lewicowo-liberalne, a z rzeczywistym prawem to nie ma nic wspólnego. Proszę Państwa, żadnemu lekarzowi nie grożą żadne konsekwencje prawne, jeśli przestrzega prawa i te przypadki przerywania ciąży w ustawie są wyjaśnione bardzo precyzyjnie i tutaj z takim przypadkiem mieliśmy do czynienia. Jednym z takich przypadków mieliśmy do czynienia, bo drugim jest stan zagrożenia życia matki. No to jest jeszcze bardziej skomplikowane, jak tak mówię, ja w tą materię wchodzić nie chcę, bo tu już zostało powiedziane wszystko ze wszystkich stron. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Obojętnie co i kto sądzi na temat tych bardzo skomplikowanych życiowo spraw, no dla mnie jest, proszę Państwa, oczywiste i to jest mój wniosek z dzisiejszego odcinka Polskiej Chaty, że sumienie jest potrzebne. A szczególnie przy takim zawodzie jak lekarz sumienie jest bardzo potrzebne. Jeśli ktoś chce z tego rezygnować albo z tego świadomie nie korzystać, to dla mnie jest bardzo wyraźny sygnał, z jakim lekarzem, z jakim człowiekiem mam do czynienia i raczej staram się, jak w każdym innym przypadku, korzystać z usług tych ludzi, dla których system wartości, w tym sumienia, jest ważny. Czy to będzie szewc, proszę Państwa, czy to będzie lekarz. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.